Własny obraz może nakręcić każdy. Konkurs polski odbywa się od pierwszej edycji festiwalu. Do nadsyłania filmów konkursowych organizatorzy zapraszają wszystkich młodych filmowców już po raz ósmy. Na zwycięzcę czeka nagroda pieniężna oraz statuetka Złotego Oka.
Spodziewamy się, że w ciągu dwóch ty- tych dwóch tygodni, oczywiście pewnie nie wszyscy twórcy, którzy nadeślą, będą robić te filmy w tym bardzo krótkim czasie, ale jest to jak najbardziej możliwe, bo dzisiaj tworzenie filmu dokumentalnego to nie tylko wykorzystywanie profesjonalnego sprzętu i e, tworzenie go przy udziale e, zawodowej ekipy, ale również chwycenie w rękę telefonu komórkowego, podstawowe umiejętności montażu, który można zrobić na domowym komputerze. I to mogą być naprawdę bardzo interesujące obrazy, e, które będą mogły stawać w szranki z profesjonalnymi obrazami.
Festiwal od początku jest poświęcony prezentacji kina dokumentalnego, kina dokumentalnego młodych. Poziom na przestrzeni lat ewoluował. To też wiązało się z tym, że wraz z postępującą cyfryzacją, upowszechnianiem się kamer cyfrowych więcej osób miało dostęp do i ma ciągle dostęp do tego, by robić filmy, więc tych rzeczy jest coraz więcej i to też widzimy.
One są przesyłane do nas e, przy-, oczywiście drogą elektroniczną. Wszystkie szczegóły można znaleźć na stronie okiem młodych kropka p l. E, tutaj jeżeli chodzi o nadsyłanie, to są trzy trzydziestki, e, do trzydziestu minut, do trzydziestu lat, jeśli chodzi o wiek twórców. No i trzydzieści jeden, trzydziestego pierwszego lipca to jest ta data graniczna, e, do której czekamy na filmy konkursowe.
Jak co roku najlepszy film zostanie wybrany przez jury, w skład którego wejdą uznani przedstawiciele branży filmowej. We wcześniejszych edycjach konkursowe produkcje oceniali między innymi Bartosz Konopka, Jacek Bławut, Paweł Łoziński wraz z Romanem Gutkiem.
Tematy są bardzo różne, poziom jest też strasznie zróżnicowany. Od profesjonalnych już filmów dorosłych filmowców, którzy w sensie doświadczonych już, którzy wiedzą, jak opowiadać kamerą, po filmy zupełnych amatorów, które często są niedoskonałe technicznie, ale zdarza się, że urzekają jakąś szczerością i autentyzmem. W momencie, kiedy stał to się konkurs polski w roku dwa tysiące czternastym, no to siłą rzeczy większość filmów opowiada o naszym kraju, no bo jednak młodzi filmowcy z małymi budżetami opowiadają o tym, co dookoła nich, o problemach rodzinnych czy o jakichś sprawach rodzinnych. Jest sporo takich filmów.
Tegoroczna impreza będzie miała miejsce w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego września, ale termin nadsyłania filmów to dzień trzydziestego pierwszego lipca bieżącego roku. Decyduje data stempla pocztowego. Szczegóły na stronie w w w kropka okiem młodych kropka p l.